Święty Józefie z królewskiego rodu, przyjąłeś słowo, co ciałem się stało i jak cień Ojca szedłeś Jego śladem, by służyć w życiu, co śmierć pokonało. Święty Józefie z królewskiego rodu, przyjąłeś słowo, co ciałem się stało i jak cień Ojca szedłeś Jego śladem, by służyć w życiu, co śmierć pokonało. Pokorny cieślą Bóg Tobie zaufał i życie Twoje wplótł w dzieło zbawienia. Naucz nas słyszeć wśród nocny głos ducha, przyjąć swój kielich i wytrwać do końca. Święty Józefie z królewskiego rodu, przyjąłeś słowo, co ciałem się stało i jak cień Ojca szedłeś Jego śladem, by służyć w życiu, co śmierć pokonało. Mistrzu milczenia, cichej obecności, najpiękniej mówią Twoje mężne czyny, wielności prostej, choć okruch nam wynoś, Ty pełno światła i w ciemnych godzinach. Święty Józefie z królewskiego rodu, przyjąłeś słowo, co ciałem się stało i jak cień Ojca szedłeś Jego śladem, by służyć w Co śmierć pokonała.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami i z Duchem Twoim.
I
Siostry i bracia, witam Was bardzo serdecznie w tej jakże nietypowej godzinie do celebracji tygodniu, ale dzisiaj przeżywamy dzień wolny od pracy. Wprawdzie nie jest to święto kościelne, ale w sposób szczególny pragniemy uczcić świętego Józefa, który jest patronem wszystkich ludzi pracy. Dzisiaj w całym świecie pracy jest przeżywany Międzynarodowy Dzień Pracy. W naszej ojczyźnie, w tamtym jeszcze w starym systemie, był to dzień przymusowych biurek, przymusowego w pewnym sensie świętowania, pochodów pierwszomajowych, które stały się z czasem tak bardzo nielubiane przez polski naród, bo byliśmy wszyscy i uczniowie, i pracownicy, i wszyscy zaangażowani w życie społeczne, pod pręgierzem stawiani, by uczestniczyć właśnie w tych partyjnych w pewnym sensie spotkaniach. Natomiast my pragniemy dzisiaj uczcić i modlić się za wszystkich ludzi pracy, którzy z wielkim trudem każdego dnia, w każdej chwili przyczyniają się do tego, byśmy my jako wspólnota, jako rodzaj ludzki mogli żyć lepiej, swobodniej. Ale i też modlimy się za tych, którzy w tej pracy są tak bardzo wykorzystywani w różnego rodzaju współczesnych korporacjach, które nie patrzą na człowieka, tylko bardziej patrzą na jego wydajność i w momencie, kiedy ta wydajność z różnych powodów spada, zostają wyrzuceni jak niepotrzebny przedmiot. Modlimy się za was wszystkich, ale dzisiaj również pragniemy pamiętać, bo rozpoczynamy właśnie nowy miesiąc, miesiąc maj, miesiąc piękny, maryjny. Dzisiaj jest czwartek, więc jest to pierwszy czwartek miesiąca maja. Pragniemy pamiętać w tym dniu w sposób szczególny o kapłanach. Modlić się będziemy również o święte, o liczne powołania do kapłaństwa. Otaczamy naszą pamięcią również dzisiejszego jubilata, księdza Tadeusza, proboszcza z Wielunia, prosząc o Boże błogosławieństwo, o łaski, o siłę dla niego w dalszym jego życiu. Abyśmy mogli godnie uczestniczyć w tej świętej Eucharystii, przeprośmy Pana za nasze grzechy.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Stwórco Wszechświata, Ty nałożyłeś na ludzi obowiązek pracy. Spraw, byśmy za przykładem świętego Józefa i pod jego opieką wykonywali prace, które nam powierzasz, i byśmy otrzymali nagrodę przez Ciebie obiecaną, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy słudzy przyprowadzili apostołów, stawili ich przed Sanhedrynem, a arcykapłan zapytał: surowo wam zakazaliśmy nauczać w to imię, a oto napełniliście Jeruzalem waszą nauką i chcecie ściągnąć na nas odpowiedzialność za krew tego człowieka? Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi, odpowiedział Piotr, a także i apostołowie. Bóg naszych ojców wskrzesił Jezusa, którego wy straciliście, zawiesiwszy na drzewie. Bóg wywyższył go na miejscu po prawicy swojej jako władcę i zbawiciela, aby zapewnić Izraelowi nawrócenie i odpuszczenie grzechów. Dajemy temu świadectwo my właśnie oraz Duch Święty, którego Bóg udzielił tym, którzy są Mu posłuszni.
Gdy to usłyszeli faryzeusze, wpadli w gniew i chcieli ich zabić. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Skosztujcie i zobaczcie, jak Pan jest dobry. Szczęśliwy człowiek, który znajduje w nim ucieczkę. Biedak zawołał
i Pan go wysłuchał.
Pan zwraca swe oblicze przeciw złoczyniącym, by pamięć o nich wymazać z ziemi. Pan słyszy wołających o pomoc i ratuje ich od wszelkiej udręki.
Biedak zawołał i Pan go wysłuchał.
Pan jest blisko ludzi skruszonych w sercu, ocala upadłych na duchu. Liczne są nieszczęścia, które cierpi sprawiedliwy, ale Pan go ze wszystkich wybawia.
Biedak zawołał i Pan go wysłuchał.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami z duchem Twoim.
i
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkim.
Kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi i po ziemi i po ziemsku przemawia. Kto z nieba przychodzi, ten jest ponad wszystkim. Świadczy on o tym, co widział, słyszał, a świadectwa jego nikt nie przyjmuje. Kto przyjął jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Ten bowiem, kogo Bóg posłał, mówi Słowo Boże, a bez miary udziela mu ducha. Ojciec miłuje Syna i wszystko oddał w jego ręce. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, a kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży nad nim wisi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Siostry i bracia, tak jak wspomniałem na początku dzisiejszej świętej liturgii, Kościół dzisiaj stawia przed nami postać świętego Józefa, dodając przymiotnik robotnika. Stawia nam tę niezwykłą postać tego bohatera drugiego planu w dziejach historii zbawienia. Człowieka bardzo skromnego, bardzo pokornego, zawsze w cieniu przebywającego Matki Najświętszej i Pana Jezusa. Stawia nie tylko po to, byśmy uczcili Jego życie, ale przede wszystkim, by Jego postać stała się tym przyczynkiem do tego, byśmy się czegoś od Niego nauczyli. Byśmy uczyli się, jak przeżywać naszą codzienność w duchu Ewangelii. Bo z tym, mam pełną tego świadomość, mamy tak bardzo wiele problemów. Oddzielamy życie religijne, oddzielamy życie wiary od życia biznesowego, od życia zawodowego, od życia naukowego, od każdej formy, w której w danym momencie jesteśmy. W świecie, który przyzwyczaił nas do tego, że próbuje nas podzielić wedle określonego modelu i hierarchii na ludzi sukcesu, na ludzi kariery, na ludzi wpływowych, na ludzi szarych, na ludzi nic nieznaczących w mniemaniu tak wielu. Właśnie postać świętego Józefa uczy nas, Że prawdziwa wielkość człowieka nie zależy i nie polega na dzierżeniu wielu tytułów, tytułu ty jesteś prezydentem miasta, prezydentem państwa, jesteś premierem, ministrem, prezesem, dyrektorem, ordynatorem, ordynariuszem, biskupem, kardynałem. Nie. Te tytuły są ważne w życiu społecznym i w życiu człowieka, lecz nade wszystko nasze prawdziwe życie nie polega na tym, by się chełpić naszymi tytułami, lecz polega na wierności. Patron dnia dzisiejszego, Józef, oblubieniec Najświętszej Maryi Panny, opiekun Jezusa Chrystusa, jak wiemy z historii zbawienia, jak wiemy z Pisma Świętego, był rzemieślnikiem, prostym cieślą, ale jakże niezwykle ważnym w tym dziele Bożym, bowiem w jego rękach Bóg składa największe skarby całego rodzaju ludzkiego i nieba. Składa Maryję i Syna Bożego Jezusa. Jak wiemy z Pisma Świętego, Józef nie był mówcą, nie przemawiał wielkimi słowami, ale za to przemawiał życiem, które było właśnie przepełnione pokorą, miłością, cichością, modlitwą, troską i pracą o utrzymanie swojej rodziny. Moi drodzy, w tym dniu, pierwszym dniu maja, który w sposób szczególny każdego roku jest poświęcany właśnie Matce Najświętszej, święty Józef pragnie nam pokazać, że każda praca, bez względu na to, czy to będzie praca fizyczna, czy duchowa, czy umysłowa, każda praca może być świętą, jeśli będzie przeżywana i ofiarowana Bogu. Praca może być również formą naszej pięknej, wspaniałej modlitwy życia, która będzie wpisana w to Ewangelium Vitae, w tę Ewangelię życia, którą będziemy tworzyć dzięki temu, że ciężar naszej pracy wpleciemy w naszą ofiarę, w naszą również daninę, którą składamy Bogu w formie modlitwy. W warsztacie Józefowym znajdziemy nie tylko obrabiane drewno, ale tam dojrzewała nade wszystko Boża obecność w tej jego zwykłej, szarej, zwykłej, pokornej codzienności.
Dzisiaj w XXI wieku, w czasach, kiedy w różnych zakątkach świata przeżywamy różne problemy, bo świat przeżywa dzisiaj i kryzysy pracy, nie mają ludzie pracy, co się wiąże również z brakiem utrzymania, ale i też w innych zakątkach przeżywamy kryzysy pracowników, więc pracodawcy, którzy mają duże firmy, nie mają czym wykonywać swoich zadań. W innych zakątkach znowu przeżywana jest niepewność ekonomiczna, niepewność o losy dalsze, czy świat nie pogrąży się w wojnie, lęki o przyszłość. Dzisiaj tutaj przy tym ołtarzu pragniemy modlić się za wstawiennictwem świętego Józefa właśnie za tych, którzy tak bardzo ciężko pracują i często są nawet niezauważeni. Za tych bohaterów dnia codziennego, dzięki którym mamy codziennie światło, energię, dzięki którym mamy ciepło w naszym domu, dzięki którym idąc rano do sklepu możemy kupić świeże bułki i chleb, którzy dbają o to, by nasze ulice nie przypominały śmietnika, bo to my jesteśmy tymi, którzy śmiecą, a oni idą i za nami sprzątają. Pragniemy dzisiaj pamiętać również o tych, którzy szukają pracy, którzy tej pracy nie mogą znaleźć, mimo że w naszej ojczyźnie od kilku lat, dzięki Bogu, ten problem jest jak gdyby mniejszym problemem, to ciągle są regiony w naszej ojczyźnie, gdzie o pracę jest jakże bardzo trudno. Pamiętamy również o tych, którzy są wykorzystywani, wyzyskiwani i zapomniani w tym, co czynią każdego dnia, którzy pracę przeżywają nie jako przyjemność, dzięki której mogą lepiej żyć, ale którzy pracę poprzez stworzone warunki traktują jako swoistą formę współczesnego niewolnictwa. Prośmy świętego Józefa, abyśmy, tak jak on, byli pokorni, byli wierni, ale i twórczy w pracy, aby nasze codzienne obowiązki stawały się tym miejscem naszego uświęcenia, nie tylko zarobku. Byśmy, idąc do pracy, szli do niej, by żyć, by praca służyła nam do tego, byśmy mogli spokojnie żyć, a nie po to, się urodziliśmy, byśmy tylko pracowali. Nasza praca ma być elementem naszego życia. Ma pomagać nam w dobrym przeżywaniu życia, ale ma też również nas ubogacać.
Bo kto pracuje z Bogiem, ten buduje coś przepięknego, coś bardzo trwałego, bardziej trwałego niż cegła czy nawet stal. Kto pracuje z Bogiem, buduje Królestwo Boże już tutaj, tu właśnie na ziemi. I prośmy dzisiejszego patrona, świętego Józefa, aby pomógł nam właśnie w taki sposób przeżywać naszą codzienność. W duchu miłości zanieśmy teraz do Boga nasze wspólne błagania, prosząc w intencji nas, waszych biskupów i wszystkich pasterzy, w tym ten pierwszy czwartek miesiąca, byśmy prowadzili życie święte i we wszystkich sytuacjach byśmy kierowali się tym,